Dziękuję bardzo.
W imieniu Europejskiej Partii Ludowej. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo! Bardzo dziękuję pani sprawozdawczyni za bardzo dobrą współpracę i otwartość na kompromisy. Śmiało mogę powiedzieć, iż dyrektywa usługowa jest kluczem do prawidłowo funkcjonującego wspólnego rynku. Bez jej prawidłowego wdrożenia możemy zapomnieć o wizji Delorsa, a wiele inicjatyw Single Market Act pozostanie pustymi obietnicami. Dlatego też z całą stanowczością i w imieniu mojej grupy Europejskiej Partii Ludowej zwracam się do państw członkowskich o nadrobienie zaległości w implementacji. W dobie postkryzysowej potrzebujemy dyrektywy usługowej bardziej niż kiedykolwiek. Raport, który przyjęliśmy w IMCO, dużą wagę, a moim zdaniem najważniejszą, przywiązuje do pojedynczych punktów kontaktowych, które nie działają jeszcze w sposób zadowalający dla ich użytkowników. Nadal w niektórych przypadkach wiele procedur nie jest dostępnych w formie elektronicznej. Chcemy, aby punkty kontaktowe były elektronicznymi, kompleksowymi centrami kontaktu z władzami. Nie powinniśmy jednak zapominać, iż punkty wyjściowe były różne w państwach członkowskich. W niektórych tworzone były w oparciu o istniejące struktury, a niektóre budowane były od początku. Chcemy jednak, aby w każdym z państw członkowskich pomogły one w ten sam sposób usługodawcom. Dlatego też wydaje mi się, że niezbędne byłoby opracowanie przez Komisję zestawu najlepszych praktyk, który pomógłby państwom członkowskim w dalszych pracach nad pojedynczymi punktami kontaktowymi. Na koniec pragnę krótko nawiązać do ostatnio opublikowanego raportu na temat wzajemnej oceny. Już w raporcie Komisji IMCO znalazło się stwierdzenie, iż państwa członkowskie nie były wystarczająco ambitne, jeżeli chodzi o upraszczanie przepisów, często decydując się zastąpić jeden wymóg innym. Niestety lektura raportu potwierdza te obawy. Nadal mamy do czynienia z sytuacjami, w których państwa członkowskie próbują stosować przepisy, które niekiedy wydają się być nieuzasadnione przepisami dyrektywy usługowej. Mam nadzieję, iż dalsze prace nad dyrektywą będą przebiegać w kierunku eliminowania tego zjawiska.
Thank you. Thank you, madam.
Dziękuję.
The next speaker on behalf of Socialists and Democrats.
Dziękuję bardzo. Kolejny mówca w imieniu socjalistów i demokratów, pani Bernadette Vergnaud.
Président, Monsieur le Commissaire.
Panie Przewodniczący!